Ale jaja będzie. Mi mruga światełko białe, to znaczy kierownica niewykryta.
A powiem F jeden, muzyką to jest to, to mogę grać i grać. Ten Aiden jest wkurwiająca postacią. On nie ma, on nie ma żadnego dialogu w wywiadzie, który byłby pozytywny na T P U. Mimo te, y, tu pytają o wyścig, który był, y, no, y, prowadziły cię bolidy, gdzie to nie była wina nikogo T P U. A nie ma nic w ogóle pozytywnego w tym wypowiedziach jego. Dlatego to wtedy kiedy te wybrałem tu papę, bo tam mnie papa pozytywnie gdzie wypowiada na temat T P U. Gdzie T P U nie, nie popełnia błędu, bo to tak wygrywamy, jak ona jedzie. Poprawnie. Takiej nie robią, bo nie tutaj to tam obijają cię. A to jest dziwne, bo na tryba poprzedni ty, yy, poprzedni sezona, to on miał normalne ciarki.
Moment, muszę sprawdzić kamerę.
Miał normalne ciarki, jak się kłócił z drugim gościem.
Dobra, teraz będzie działało lepiej. No i elo. Mm, mm. Dobra, co znaczy schemat klawiatury? Jeden z ogólny.
Musi sobie ustawić po prostu, e, ustawić sobie sterowanie. Sterowanie, konfigurację, siłę hamulcu, siłę skrętu, siłę tego tam.
A, nie mam włączonego tego L G. Muszę sobie znaleźć w tym
I musi ci, i jak ci nie, i musi tu patrzeć, czy ci kierownicę wykryło.
L... Nie, mruga mi tylko. I nie wiem, czy nie będę musiał komputera zresetować czasami.
Nie, ja nie musiałem, ja mogę połączyć kartę w momencie moją.
dziewięćset dwadzieścia.
Tylko ja mam aplikację.
Um,
Musi tę aplikację pobrać. Żeby ci kierownicę ta łapało.
L G... L G dwieście czterdzieści kosztuje. Czekaj, software, tak? Software muszę do ten. O, jest na, jest na Mac O S A też nawet.
Musi po prostu pobrać, musi tylko jeden, musi tylko jedną aplikację pobrać, która to tyki urządzeń.
Dobra, to chuj z tym dyskont. Pobrałem już.
Ma to takiego jak Logitech Drive, który popiera
A to jest Logitech G Hub, czy jakoś tak?
kilka.
Okay.
I tylko ta aplikacja, Logitech nie ma innej.
Mm, kurwa, na dysku ci to instaluje to?
Ona w ogóle...
Nie ma, nie możesz zmienić sobie to na innym?
Nie wiem, ja instaluję tam, gdzie mam tylko programy, więc mi to obojętne.
No mi nie instal...
Ja to instaluję na systemowym, tylko gdzie mam tylko programy.
Ja mi nie, ja instaluję, bo mam mało miejsca na dysku, mam sto giga. Dobra, chuj z tym, instaluj na tym dysku C.
No ja na systemowym instaluję, no bo wtedy poprawnie działają programy. Więc na mnie komputer widzi te programy.
Szymek mi pro proponuje propozycję.
No.
A, żeby otworzyć serwer do Minecraft Survival i byśmy sobie pograli.
Nie wiem, ja Minecrafta nie gram.
Ten.
I Minecrafta nie mam.
Dobra, co tam? Pomóż nam ulepszyć G Hub. Nie dziękuję. Pełna kontrola nad sprzętem. Pomiń. Odkryj naszą społeczność, zaloguj się, utwórz konto, pomiń. Bądź na bieżąco.
Ty, każe mi autoryzować... Ty, au, każe mi autor, autoryzować się z Discordem. Muszę to robić? Nie.
Nie wiem, ja chyba nie mam położonego.
Nie automatycznie wyjebało. Dzięki, spierdalaj. Dobra, mam... Mam myszkę. Znaczy mam ten. E, zainstaluj... Tak, zainstaluj. Odłącz U S B G dwadzieścia dziewięć, a następnie potrzebuję, aby kontynuować aktualizację układowego. Odłącz i połącz. Oprogramowanie sprzętu.
Piąty oddział, a ile oddziału ma? Dobra, no ale ja bym chciał wiedzieć, ile to ma. No.
Trwa aktualizacja oprogramowania sprzętowego. I mruga mi tylko na zielono, na niebiesko cały czas.
A jaki ma ustawiony ten tryb? Kontrola czy komputer?
Nic nie mam ustawionego. W aplikacji kazało mi odłącz U S B.
Nie mówię aplikacji, tylko mówię to jak ma kierownicę, to tam jest guzik do przestawiania między kontrolą a P C-em.
Nie wiem, na razie mruga mi na biało. Bo robi trwa aktualizacja oprogramowania sprzętu.
Bo ja na kierownicy mam, y, mam tak, y, mam y, guzik do przestawienia.
Nie wiem, mam Xbox albo normalnie po prostu, nie wiem.
Ja mam y, to takiego, to mogę sobie y, palcem przesunąć i ustawić między albo kontrola, albo komputer.
Na razie trwa pro-, ten, y, oprogramowanie włączone. On chyba automatycznie wybiera.
Bo ja tutaj mam ustawioną kontrolę na kierownicy, bo to na tylko kierownicy, nie na komputer ustawia, tylko na kierownicy, no to nie będzie działało.
Nie, normalnie działało na E T S-ie, tylko on w aplikacji musi zrobić. Aplikacja jest spierdolona.
Nie, u mnie na tryb na aplikacji, u mnie kierownica ma na kierownicy y, tryb kontrola czy komputer.
Ja mam y, logo Xboxa, białe świecące ten i mam przyciski R dwa i tak dalej, nic nie mam.
No też mam logo P C, ale chodzi o to, że ja ci mogę pokazać na kierownicy, ja mam tam i to mianę trybu. Ten gra na kontroli, ten gra na komputerze.
Ja ci mogę nawet pokazać na kamerce.
Hmm. Na razie mam trwa oprogramowanie.
I ty jak mnie nie mienię na kontrolę, jak nie mienię kontroli na P T T, to program mi nie pomoże nic.
Na razie nic nie w ogóle działa kierownica. W ogóle nic nie rusza, tylko mruga światełkiem.
No bo mówię ci, musi zmienić tryb kontroli na, kopu-, na P T T.
Ale jest napisane w aplikacji trwa aktualizacja oprogramowania sprzętowego. Odłóż przewód z U S B G dziewięćset dwadzieścia, następnie podłącz ponownie, aby kontynuować aktualizację oprogramowania układowego. Odłączyłem i podłączyłem i norm...
Nie, u mnie nigdzie nie robiło, u mnie od razu po położeniu kabla od razu działało.
i teraz czekam aktualizację, no.
Po sekundzie. U mnie po sekundzie działało.
Ja na razie nic nie mogę kliknąć.
Tylko ja muszę zestawiać między kontrolą P Z pięć a P T T.
Nie, tak nie mam.
Bo, je, bo na kierownicy ma tryb do zestawienia.
No bo Xbox działa ogólnie na Windowsa, więc...
Nie, na iPodzie jak ja widziałem w sklepie kierownicę, to też tam y, był, y, była opcja miany między kontrolą a P T T.
Nie wiem, który guzik.
Powiedziałem to na Logitechu i innym, nie moim. Bo patrzyłem chyba kie, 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 którym tam. G dwadzieścia dziewięć chyba patrzyłem po G dziewięćset dwadzieścia. W sklepie. To też jest opcja zmiany tam.
O, teraz klika się oba, działa, czyli działają oba klika. Ty na padzie jeździsz?
Ja na padzie jedę tylko w tym trybie.
O. Co to za tryb?
Ale droga to baby.
O.
Fabularny.
A to jest tylko na jednego gracza?
Który kontynuuje historię, która, która kontynuuje historię, która była w Formule jeden dwadzieścia jeden.
Aha. Nie wiem.
On kontynuuje, e, bo to jest trzeci ty sezon. To jest chyba czwarty sezon już.
Dobra, zainstaluj.
Czekaj.
Nie, u mnie kierownica, jeżeli chodzi o kierownicę, to program od Logitecha, jak tajtowałem program ją i, ko, i miałem kłopotnego, to kierownica mi się sama zainstalowała, ustawiła i tylko musiałem sprawdzić, tylko czy poprawnie konfigurowało mi.
Czekaj, zainstaluję aktualizację. Moment, muszę zamknąć tę aplikację. Najlepiej ktoś tam mówił o Ponkola, że się włącza ee, z tego z administratora, bo działa lepiej. Bo no ma pierdolce.
Ale ten tryb, który gram, to jest po prostu kontynuowanie historii, która zaczęła się w U M jeden dwadzieścia jeden, była dwadzieścia dwa, była dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery nie miała, no i wróciło dwadzieścia pięć. Powódcy powiedzieli te, te dwa lata popracować na i dwa lata nagrywali prawie. A oczywiście praca nad tym trybem nie jest jaka wymagająca i długa, więc mogliby to nawet dwadzieścia cztery wypuścić, ale im się nie chciało.
A, dobra, teraz działa. Aktualizowanie G dziewięćset dwadzieścia, nie zamykaj, nie wyłączaj. Dobra, musiałem wypiąć i włączyć.
A ja ten przypadek katowałem innego gościa.
O, mruga, teraz światełko fleszuje.
Przypadkiem katowałem innego kierowcę.
Będzie racing, będzie racing.
Wyleciałem z toru, bo się pomyliłem i chłop ten, i dziesięć sekund kary dostałem.
U, lul.
Tak wyjebanie gościa w wyścigu.
Hmm.
I teraz.
A, cofnąć musisz.
I teraz włączymy, o nowa. No ja nie chciałem tego gościa katować, to nie moja wina, te chłop mi pod tyłem biegał.
No, ktoś tam napisał, że F jeden jest zajebisty, tylko jak Lewis Hamilton wejdzie ci w koło, to...
Ja toru wyleciałem.
To nie jest super.
Tutaj, powiem tak, tutaj to tylko poty wlatują ci w tupę. A ty kunia cię, a ty kunia cię ustawi wysoki poziom i cię Kamizona, i cię tego Verstappena wyprzedza, to Verstappen taką mętą, to cię nawet tam bije, tylko, tylko, tylko po to, żeby ty cię robił.
A, czyli kamikadze.
Bo to on, to jest taki pot, który nie broni mojego miejsca, po prostu leci na ciebie.
Podłącz swój sprzęt Logitech.
Nienawidzę Verstappena. I prawdziwym życiu, i a tu i tego po lewej.
Verstappen to jedyny kierowca w Formule jeden, na którego partę telewizji i mam ochotę w Formule jeden wyłączyć, jak go pokazują.
Czekaj.
Bo mi się nie dobrze robi na widok Verstappena.
Nie działa. Nie wiem, o co chodzi.
Bo tu Verstappen ma to takiego, te po prostu mi się nie dobrze robi na jego widok. Bo tu nie lubię arogancji ludzi, tu te metody to najlepiej na wiecie, mimo te nie mają nawet siedmiu tytułów wygrany ten tu.
Nie wiem. Nie działa nic. Nie wiem, o co chodzi. Bo hamulec. Na sprzęgło hamulec.
No bo ma ustawiony tryb na e, kontrolę.
Co?
Bo ma ustawiony, bo ma ustawionego iPoda.
Ale klikam na Xboxa i nic nie działa, mruga.
No bo ma ustawionego na iPoda. Musi ustawić na P C ta.
A jak ustawić na P C to?
No na kierownicy powinna mieć e, opcję do kliknięcia.
Nie mam nic żadnych.
Na ty, no, tak, na tym ci pokażę na mojej. Jak mam tego live'a.
Generalnie ona się obraca, ona się sama nie obraca.
Tak, tak, wiem o co chodzi.
Więc nie wiem, czy to kwestia U S B, czy czego tego, czy muszę zresetować komp.
Nie, ona cię oplata, bo na to moja cię oplata, jak wykryje komputer. Ale chodzi o to, jak ty możesz zobaczyć mojego live'a?
No widzę, no.
No, to na live'ie, o tu, o tu ja teraz ci pokazuję, o tu, w tym miejscu, pisze mi P Z pięć, P Z cztery, a po P Z. I tu mu te tabi palcem.
A, tu.
A ty może ma innym miejscu. A ty może mieć innym miejscu.
Nie mam tego guzika na górze.
O, może mieć innym miejscu, bo kierownica powinna to mieć. Kierownica powinna mieć, bo kierownica powinna mieć ustawienie między kierownicą a na tym, kontrolą a P C-tem.
Nie mam tego czegoś.
Bo to ładnie ten.
Generalnie resetuję komputer i działa, no, no ale...
Nie wiem, bo u mnie nakrywa kierownica i jak ustawię na P C to u mnie działa taka tym razem i tam macie konfigurowała, tam macie ustawiła, tylko. Ja nie musiałem robić.
Chyba że... Wątpię, żeby było pod kierownicą. Czekaj, zobaczę sobie.
Nie wiem, ale ja mam na, na, na górze, tym modem innym miejscu. Tak ja ci powiem. dwadzieścia.
Znaczy u ciebie to chyba nie ma, ale, u cie, ale jak piszę w internecie, to powinno ci tam y, po połączeniu kabla tam zainstalować sterowniki, tam ustawić konfigurację i powinna działa po sekundzie.
No nie. No wiem, ja tak miałem. I widzi mi, tylko kierownica się nie kręci. Wyższy bieg, niższy.
Nie wiem, u mnie kierownica tam się ustawiła i działa poprawnie. Tylko oczywiście inaczej tu ci, ja ci kręci włączoną grą, a inaczej ja ci kręci w włączonej gry, bo na tyła włączonej gry to, gra, to kierownica leciutko kręci się.
A, no to może dlatego. O nie, czekaj, wykryło mi. Wykryło mi w grze, więc...
A jak, a jak włączę grę, to ciężko.
Tylko że się nie kręci, bo... Bo nie wybr... Bo mi gra mi światło, ale wykryło mi grze.
Kolega ma G dziewięćset dwadzieścia, a ja mam G dziewięćset dwadzieścia trzy.
Edytuj, wyłącz, zmień kopię. Centrum gracza, nie wiem co to jest.
Tylko, tylko kolega ma wersję importową, a ja mam wersję kontrolową, P C T. I no, ten model mam, który między chyba G dwadzieścia czy tam G czy tam dwadzieścia dziewięć, a moim jest tylko różnica kilku miesięcy. Bo jedna kierownica miała premierę w maju którego tam roku, a moja była chyba w listopadzie tygodniu tego samego roku. Więc tak naprawdę tylko kilka miesięcy różnicy. Więc nie mogę powiedzieć, że moja kierownica jest nowsza od kierownicy e, innej, no bo tylko kilka miesięcy się różni.
Ładowanie zasobów.
Tak, ma pobraną kierownicę, tylko wie jaki jest ten, u niego e, jak pobrał kierownicę, taniej mu zadziałała, to minęło ile, minuta wie, u mnie po sekundzie, po sekundzie już sama cię ustawiła, zainstalowała i mogłem ją kilka aplikacji.
U mnie jest tak, że najpierw muszę wyłączyć kompa, podpiąć kierownicę, włączyć kompa, a kierownica się sama obraca, jest, instaluję sterowniki i tak dalej.
A u mnie włącza kompa, włącza kierownicę i sama cię ustawia. I sama działa.
No a tu teraz fleszuję kurwa ten.
Ja nie muszę wyłączać komputera, nie muszę resetować aplikacji, mogę kartę i kierownicę popiąć i po sekundzie już działa.
Zaraz przyjdę.
Tylko za każdym razem oplata cię lewo i prawo maksymalnie. To kowikura, podama cię kowikuruje. Tylko ja nie lubię w tym trybie jeździć kierownicą, dlatego w tym trybie nie jeżdżę. Ja muszę sobie rękawiczki kupić do kierownicy. Które mi się wygodniej jeździło. Ale ci powiem, Kłacił, nie ma za bardzo gier wyścigowych. A jak jest jaka gra wyścigowa, to trzeba dużo pieniędzy wydać. Żeby automobil te dwójkę grać, takimi dodatkami, takimi autami, takimi torami i tak dalej, trzeba prawie tysiaka wydać.
Masz opóźnienie strasznie na streamie ogólnie, bo dopiero teraz gadasz.
Żeby, żeby jeździć takimi dodatkami, takimi e, samochodami i takie wyścigi dzienne wykonywać, bo tam to wymagane takie pakiety, to trzeba,
Nie wiem, nie działa. Dobra, resetuję kompa.
to trzeba ten, wydać pięćset złotych co najmniej.
Resetuję kompa, bo kurwa widzę, że